Ta-da-da-da-dam. Kamperek stoi. Kamperek. No, późna godzina. No witam Państwa. Witam Państwa w tajemniczym miejscu Wrocławia. Słuchajcie, bardzo tajemniczym. Jest noc, jest przerażająco, jest ciemno. Dziwne odgłosy, dziwne dźwięki, dziwne światła. Jakieś rzeczy takie się tu dzieją, słuchajcie, że strach się bać. Nocne.
Coś tam błyszczało, coś tam błyszczało w zaroślach. Coś tam było, słuchajcie. Coś tam było, ale nie wiem co. Jakieś odgłosy, jakieś dziwne, słuchajcie. Latarkę zapalę może. Coś się tutaj... Słuchajcie, wiosna idzie. Już tak pachnie. Nie, trzeba wracać, bo już późno. Nie wiem, która jest godzina. Jeszcze dzisiaj, dzisiaj... O, co to było? Co to? Co to? Wow. Co to za odgłosy? Słuchajcie, tu jest tak ciemno, że ja nawet ja świecę latarką i ja nic nie widzę. Normalnie tu jest naprawdę groźnie, słuchajcie. Jest tak ciemno. Słyszałem jakieś dziwne odgłosy. Jakieś dziwne, dziwny zapach. Dziwny zapach jest, kurde. Co jest grane? Co jest grane? Ja pierdzielę, ja stąd zmykam, ej. Lecę stąd, bo cholera wie, co tu się dzieje. Ja pierdzielę. Widziałem dziwne światła, dziwne światła gdzieś tam w krzakach, słuchajcie. Cholera wie, co to było. Tajemnicze, tajemnicze miejsce. Naprawdę mega tajemnicze miejsce. Słuchajcie, tu jest naprawdę groźnie. Jakieś trzaski, jakieś coś tam się dzieje, coś tam prześwituje, coś tam się dzieje. Patrz, coś tam się dzieje. Kurde, co to jest? Pierdolę. Ja pierdolę, co to było? Co to jest? Co to było? No niby dobrze, ale tam coś jest, ej. Gaszę latarkę. Patrzcie. Takie dwa normalnie jakby... Ja pier... co to jest? Kurde. Coś się świeci na... Jakieś takie oczy, nie? Jak oczy, ej. Patrzcie. Idź. <laughs> Kurwa. Ja nie mogę. Co to jest? Co to jest? Ja bym podszedł bliżej, ale, ale nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Trochę się waham, ej. Trochę się waham. Ja pierdzielę. No, nieźle. Mówili, żeby nie przychodzić. No nie wiem, coś, coś jest za drzewami, słuchajcie, w parku jestem. Tu jest ciemno normalnie. Ciemno. No latarka, ale...
No, latarkę mam, ale kurde, coś tam za drzewami świeci, jak oczy to wygląda. No patrz, no. Cały czas tam jest. Patrz. Ja pierdzielę. Jak oczy. Kurde. Ja nie mogę. Nieźle, co? A mówili, żeby nie chodzić do parku w nocy. Takie rzeczy. Nie wiem, co teraz robić, bo muszę teraz wrócić jakoś, a to kurde tam świeci. Nie, może to zwierzę jakieś jest, ej. Może to jest... E... Nie, ale jakie zwierzę? To by było dzik? No nie, to nie jest dzik. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Słuchajcie, tajemnicza sprawa. Ja się wycofuję, kurde. Patrzcie, no znowu. Takie dwoje oczu świeci. No jak nic. Kurde. A słyszałem dziwne odgłosy, nie? A w parku jestem, no. W parku jestem, w jednym z parków we Wrocławiu, nie? Ale tutaj cmentarz kiedyś był, wiecie o tym? Był jakiś cmentarz. Patrzcie, o kurde. No nic, co się, co się dzieje, no jestem w parku i widzę jakieś dziwne światła, jak oczy tak świecą. I się zastanawiam, co tam jest. Muszę do domu wró- wrócić, a kurde, nie wiem, co to jest, nie? Za drzewami jestem. Patrzcie, o, patrzcie się. Ja nie wiem, co to jest. Ja pierniczę. Za drzewem jestem, nie? Jakby co. O, za drzewem się schowałem. W parku jestem. Lepiej to zgaszę, bo mnie to... I dziwne dźwięki słyszałem, takie chrumkanie. Jeszcze raz. No właśnie chcę wrócić, ale nie wiem którędy, bo muszę, muszę to jakoś wyminąć, nie? Patrzcie. Widzicie? Nie ostrzy teraz, a normalnie takie jak oczy. O, znowu. Ja pierdzie. Jak oczy. No właśnie, takie szerokie. To się gapi jakby. Takie rozstawione, nie? Dobra, słuchajcie. Księżyc wychodzi, patrzcie. No nie wiem właśnie, czy dzik, bo chrumkało, ale on by tak nie stał tyle czasu. Jeszcze raz. O. O kurde. Jakie to jest tajemnicze. Ja.
Uff, dobra, nic, idę. Jakoś okrężną drogą. Straszno, tu i ciemno. Wow. Naprawdę, ludzie, co tu się dzieje? Szybki, szybko, ja na rowerze jestem. Wsiadam na rower i jadę. Słuchajcie, zgasiłem latarkę. Dlatego jest tak ciemno, nic nie widzicie, bo ja musiałem, musiałem latarkę zgasić, żeby mnie nie widziało to coś. Nie wiem, może to dzikie, nie wiem, kurde. Jakieś odgłosy były, chrumkania takie. I jakieś takie, wiecie, coś szeleściło, coś tam chodzi, coś tam się przemieszcza w zaroślach. Takie, kurde, tutaj klimaty. Ja już jadę stąd, słuchajcie, bo już naprawdę, ja, ja już stąd wyjeżdżam, ej. No nie mogę, bo mnie to coś zobaczy, no. A jak dzik, to co? Zobaczy, że świecę, to pogna za mną. A tu dziki są, ja dzika widziałem parę dni temu. Tu są dziki jak nic, słuchajcie, one, one żerują, one żerują w nocy, to jest ich, to jest ich e, okres aktywności nocny, one żerują. Tutaj, e, słuchajcie, ziemię rozdrapują, szukają sobie żarełka. Po całej okolicy stada, stada dzików. Dobra, wyjeżdżam z, wyjeżdżam z tego parku, bo, bo to jest, yy, to się robi niebezpieczne. No, dziki właśnie, właśnie są pod domami często. One się nie boją już. One są przyzwyczajone, wiecie. One, one nie mają swoich terenów, ponieważ są zabudowane różne podmiejskie działki, tereny i one tam kiedyś sobie gdzieś żyły. A teraz muszą żerować, wiecie, podchodzą pod domy. One często w śmieciach potrafią grzebać, także rozwłóczyć coś tam, także dzików jest dużo, dużo jest dzików. Ale takiego wielkiego widziałem dzika, dziczysko by był taki dzik, kurde, mówię wam. Ogromny, ogromny. Kilka dni temu widziałem. Dobra, już prawie wyjechałem. A co mówicie, to co to mogło być, jak wam się wydaje? Dzik to był, czy coś jeszcze innego? Czy jakieś stworzenie jakieś? No, jakie rzeczy w parkach są, słuchajcie. Tajemnicze rzeczy w parkach są. Także, no dobra, już jestem. Już jestem na parkingu.
Jednego przejechało auto, ale co, dzika? To szkoda trochę. Jednego prze... Ale to dzika przejechało auto, tak? <laughs> No i to jest, wiecie, to jest, to są takie historie, nie? No nic, ja wracam. A, no to dobrze, no to szkoda dzika, ale no trudno, no. Wracam już do domu, słuchajcie, bo już późno. Zimno się zrobi, ale ciekawe, ciekawe. Widzicie, ile dzików jest wszędzie? No, taki dzik to, taki dzik to może staranować, słuchajcie, to jest taki, to jest duże zwierzę. Najbardziej niebezpieczne dziki są wtedy, kiedy mają młode. Wodzą młode. I wtedy locha jest niebezpieczna, bo ona w obronie młodych może naprawdę człowieka pognać, tak? Bo szczególnie trzeba uważać na, piszcze, na to, żeby te młode dziki nie wydawały żadnych odgłosów. Bo dziki, słuchajcie, małe dziczki, tak, warchlaki, one, to jest ich, one, słuchajcie, jaką, jaką one mają metodę ochronną, to znaczy one przede wszystkim, jej, ich, ich najważniejszą techniką obronną warchlaków jest siedzieć cicho i upodobnić się do otoczenia. Dlatego one mają takie ubarwienie, tą sierść mają taką brązową, centkowaną, słuchajcie, dlatego, że one rodzą się wczesną wiosną i jest po prostu dużo takiej suchej roślinności gdzieś tam w lasach, na polanach, różnych nieużytkach, w jakichś, w jakichś chaszczach. No tam gdzieś dziki gdzieś tam sobie łażą. I te dziczki są po prostu doskonale się zlewają z tłem. Małe warchlaki, tak? One są praktycznie bezbronne. Taki mały warchlak jest bardzo bezbronny. I on, jego zadaniem jest siedzieć cicho i upodobnić się do otoczenia. Natomiast jeżeli on się przestraszy, to jego drugą linią obrony jest wydawanie odgłosów i on wtedy kwiczeć zaczyna, piszczeć i wzywa matkę. I to jest sygnał dla matki, że jest niebezpieczeństwo, tak? I ona wtedy na, ten, na, te, na te kwiknięcie może zareagować atakiem na wroga potencjalnego, czyli nawet na człowieka, którego tam, wiesz, na przykład one się przestraszą, no człowiek nie musi nic im robić, ale one nie wiedzą.
No właśnie, no tak, tak się zdarza, no. No ale właśnie o to chodzi, że wiecie, no to jest wszystko ewolucyjne, tak? To są jakieś mechanizmy, ewolucyjne mechanizmy radzenia sobie, dostosowywania się do środowiska. To jest wa- walka o byt i najlepszy, najlepiej przystosowany zwycięża, tak? Także one mają swoje sposoby. Ewolucja im, ich, ich obdarzyła tymi sposobami radzenia sobie z wrogiem, z, z niebezpieczeństwem, no i one z tego korzystają. To, to jest naturalne, tak? No. No to są ciekawe rzeczy, wiecie, zwierzęta, dziki, sarny, jelenie, jenoty, lisy, wszystko. Wszystko jest ciekawe bardzo. Zwierzęta, rośliny, wszystko. Co mi tutaj, co mi tu gwiżdże? Co to za... Co mi tu kurde gwiżdże? Chłop na psa gwiżdżał. No. Ja pierdzielę. Ale normalnie. No dobra, no. Fajnie, fajnie. Wszystko. No, akurat mnie nigdy nie gonił dzik, ale... Ale nieraz spotkałem gdzieś tam dziki, ale w sumie rzadko spotykam dziki. Raczej ślady ich żerowania ich, i ich odchody gdzieś tam, to spotyka się częściej, ale same dziki to one się kryją, wiecie, one... Dzik też nie jest głupi, zwierzęta są, zwierzęta są mądre, tak? I one, one sobie zdają sprawę, że człowiek jest zagrożeniem, tak? Dzik to też nie jest... Słuchajcie, dzik się nie pcha tak, żeby zaraz człowieka atakować. To nie jest jakiś mityczny potwór, tak? Że on się na człowieka rzuci po prostu, żeby go, nie wiem, zjeść czy coś. On to zrobi w ostateczności. Żadne, żadne zwierzę nie, nie, nie ma ochoty rzucać się na człowieka, tak? Bez, bez powodu, dlatego że one dobrze wiedzą, że człowiek jest dla nich największym zagrożeniem, tak? Że człowiek jest groźny i zwierzęta to wiedzą. Człowiek też ma specyficzny dla nich, słuchajcie, to też ewolucyjnie mi się wydaje, na pewno jest ewolu- to wszystko jest ewolucyjnie, wiecie, one, one są jakoś wyczulone też na zapach, tak, człowieka, na odgłosy i tak dalej. Więc tak samo z niedźwiedziami jest. Niedź- niedźwiedzie też tak chętnie nie atakują, ale teraz wiecie, teraz jest one wygłodniałe, możliwe, że dlatego gdzieś na Słowacji coś tam wyszły z, z zimowego snu i mogą takie sytuacje się zdarzać. No ale Wiecie, o co chodzi. No i tego. No i takie, takie zwierzęta, wiecie. One nie chcą człowieka atakować same z siebie. One to robią, wiecie, w obronie zwierzę, że zwierzę to jest wszystko takie, wiecie, instynktowne, tak? To nie jest tak, że te dziki gdzieś tam się zbiorą i sobie pomyślą, o, dzisiaj na człowieka napadniemy. No nie, tak nie jest. Nie wiem, nie wiem, która godzina, bo mi zegarek się nie wyświetla. dwudziesta pierwsza już jest? czterdzieści, naprawdę? Możliwe, nie wiem. Może być już w sumie. W sumie późno trochę. No i... I tego, i... Tak samo inne zwierzęta, one unikają człowieka. Ja, ja widziałem różne ciekawe zwierzęta w naturze, na przykład widziałem jelenie z bliska. Jelenie, bardzo blisko jelenie widziałem, z bardzo, bardzo bliskiej odległości. Udało mi się podejść jelenie jak na rykowisku. One wtedy ryczą głośno i one nie są, one są takie mało wrażliwe na, na różne bodźce, także one takie nie są wtedy, słuchajcie, one nie słyszą tak dokładnie, tak? One są zajęte ryczeniem. Rykowisko. Także taki jeleń, można takiego jelenia podejść. No, taki, w takich okolicznościach. Jeleń to bardzo piękne zwierzę. Z bliska takiego jelenia zobaczyć, no to jest kawał zwierzęcia. Słuchajcie, sarenka jest malutka, ale jeleń, jeleń, czy szczególnie byk jelenia, no to jest, to jest ogromne zwierzę. To jest taki kawał byka, bym powiedział, jeleniowego. Jelonek. Także borsuka widziałem też. Borsuk piękny jest. Och, piękny. Borsuk jest taki, on jest taki przy ziemi samy idzie. On jest taki szeroki, na boki tak się rozchodzi borsuk. Ma taką pokój taki i sobie biega. Po lesie sobie chodzi, żaruje. Borsuk. Borsuk. Tak. Piękne zwierzę też. Węże też są piękne. Można w lesie węże spotkać różne. Żmije najczęściej. Zaskrońce też się spotyka, ale żmije, żmije są dość częste. Różne, różne żmije. Zwykłą żmiję taką o takim ubarwieniu żmijowatym i czarną żmiję też można spotkać. Też bardzo piękny, piękny okaz. O, widziałem nieraz, piękne żmije. A, z jaszczurek, padalce. Bardzo lubię padalce. Dobra, kończę, na razie. Także dzisiaj już koniec lightów. I dziękuję za uwagę, za komentarze, za wypowiedzi. Zapraszam do następnych lightów. To na razie.
Mhm.